Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w vlogu z tej strony Alexxis Ola. Jest godzina nawet nie siódma rano, wtorek, jutro jest zakończenie roku szkolnego i już się odzwyczaiłam od takiego wczesnego wstawania, bo przez ostatnie tygodnie nie musiałam tak wcześnie wstawać, a dzisiaj słuchajcie, jadę na paznokcie. Tak wyszło, że nie miałam żadnej innej godziny, żeby jechać na paznokcie, więc jadę tak mega wcześnie rano. Jutro, słuchajcie, wylatujemy. Gdzie to też jeszcze o podróżach dzisiaj porozmawiamy i dlatego dzisiaj po prostu pokażę wam, jak wygląda mój taki ostatni dzień przed wyjazdem. Jezu, jak mi to świeci. O, better. Prosiliście o, żeby, o to, żebym nagrała swoje pakowanie, żebym pokazała właśnie, jak się pakuję, co zabieram i tak dalej, gdzie lecę. Chociaż jak oglądacie tego vloga, to znaczy, że już tam jestem, skoro wam zdradziłam, także zapraszam was na Instastory po relacje z tego miejsca, właściwie z tych dwóch pięknych miejsc. Zawsze dziwnie się czuję stojąc na światłach i vlogując, bo ludzie, którzy stoją na pasie obok, się patrzą i pewnie myślą, co ja robię. Dobra, już nie przynudzam, tylko zobaczymy po prostu, co się dzisiaj będzie działo. Ja lecę na paznokcie. Dobra, jestem już po paznokciach, wróciłam do domu, zjadłam nawet śniadanie, zrobiłam sobie inhalację, tak jak słychać mam już głos, już prawie normalnie. Naprawdę mega szybko mi przyszła ta infekcja, ale to dlatego, że przez ostatnie dwa dni naprawdę praktycznie nic nie mówiłam. Dodatkowo ciągle brałam Strepsils, robiłam inhalację dwa razy dziennie, no i naprawdę mega szybko odzyskałam głos. Ostatnio jak miałam chory głos, to nie miałam go przez tydzień. Teraz trzeci dzień, a ja już praktycznie, no jeszcze trochę chrypię, ale wiecie, o co chodzi. Jest git. Dobra, yy, przypomniało mi się, co wam miałam powiedzieć w samochodzie. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o nagrywanie vlogów, to yy, z racji waszych bardzo intensywnych i licznych, wręcz błagających próśb, yy, zaczęłam nagrywać dla was takiego, wiecie, vloga, jak to ja nagrywam, takiego domowego, dwa tygodnie temu, ale to był czas, kiedy moi rodzice wyjechali w podróż i zostałam sama w domu i wiecie, miałam cały dom na głowie, robiłam jeszcze imprezę, byłam we Wrocławiu na zakupach, byłam, wiecie, sama, musiałam ogarniać dom i strasznie dużo rzeczy się działo, bo właśnie też dużo się spotykałam wtedy ze znajomymi, żeby odbębnić to przed wyjazdem. Mam taką tradycję, że zawsze przed wyjazdem się dużo, dużo spotykam ze znajomymi, bo zawsze się boję, że już nie wrócę z tych wyjazdów. No i wiecie, po prostu jakby był czas się spotkać. I niby zaczęłam nagrywać tego vloga, ale nic z tego nie wyszło. No ale coś tam było, więc się cofnijmy na dosłownie dwie sekundy, dwa tygodnie wstecz. No jedz już. <laughs>
Nie wierz w to, co mówi T V, w to, co pisze prasa.
Paulina Kulczyk jedzie do Krakowa, a ja pilnuję, żeby grzecznie tam dojechała. A, a ja robię zakupy. O, patrz, jak mi fituje. Mm.
Jo.
A ja zrobiłam zakupy już w Kalcedonii.
Sam strój też.
No, kupiłam strój kąpielowy. I zaraz Paulę odstawiam. Ja idę na sushi i dalej na zakupy. Ale mi fituje, ale się cieszę. Widzisz, takie małe rzeczy tak cieszą, ale ładnie pachnie bułeczką. Jestem, jestem, wracamy już z Wrocka. Słuchajcie, zrobiłam trochę zakupów. I jak jechałam w ogóle do Wrocławia, to miałam straszny zapał na te zakupy i na początku tak miałam, że w ogóle, wiecie, latałam po tych sklepach nie wiadomo jak, a potem powiem wam, że mi się totalnie, <laughs> jak poszłam na sushi, po sushi mi się totalnie odwidziało i dajcie znać, powiedzcie, czy wy też tak macie i błagam, powiedzcie mi, że nie jestem jedyna, która właśnie tak ma. Czekajcie, muszę, żeby mi teraz muzyka się nie odpaliła. O, dobra. Ale właśnie po prostu z czasem straciłam totalnie ochotę na zakupy, ale coś tam pokupowałam, nie przeszłam wszystkich sklepów, ponieważ ja nienawidzę chodzić po sklepach, jak jest tyle ludzi, w ogóle nie lubię chodzić po sklepach. Właśnie też ktoś mi na Instagramie już napisał, że w New Looku na przykład są mega promocje, tam minus siedemdziesiąt i minus pięćdziesiąt procent na dosłownie wszystko i faktycznie poszłam do New Looka i tak było, ale no przez to, że takie promocje, to New Look wyglądał jakby przez niego przyszło tornado, więc wyszłam i wyszłam. No cześć, dzień dobry, mamusia przyjechała. Mamusia przyjechała, cześć. No, także to były urywki sprzed dwóch tygodni, no ale ten vlog nie wyszedł, potem miałam nagrywać jakby jego kontynuację tydzień temu, ale też mi coś nie wyszło. Plan na dzisiaj jest taki, oczywiście muszę się spakować, ale to będzie jakby ostatnia rzecz, którą dzisiaj będziemy robić, bo oprócz tego mam właśnie do zmontowania dwa filmy, je, właściwie trzy tego vloga, ale to wieczorem albo jutro rano. Mam do zmontowania jeszcze jeden film, który będzie podczas mojej nieobecności. No i mam do zmontowania jeszcze jeden film, ale o nim i o tym projekcie pewnym, tajnym, to nie jest nic związanego z YouTube'em ani z żadną kampanią, to jest jakby taka moja prywatna zachcianka, ale nie chcę zapeszać i powiem wam, jak jakby to się rozwiąże. Nawet jak się to nie uda, to powiem wam o tym, co się starałam robić, jak dostanę odpowiedź, czy tak, czy nie. Aha, moje nowe paznokcie, nie wiem, czy tu widać, ale... Tak wyglądają, to jest biały lakier i na to jest taki pyłek. Ale nie wiem dokładnie, co to jest, bo nie, nie robię paznokci sama, ale są przepiękne. W ogóle dzisiaj nie będzie żadnych pięknych ujęć z drona i tak dalej, bo będę już pakować sprzęt. Dobra, minęło parę dobrych godzin. Co oglądaliśmy? Księżniczkę i żebraczkę Barbie yy, i posprzątałam cały pokój. Mam tu świadka. Ładnie posprzątałam.
Ładnie.
Dziękuję.
Randeczka przed wyjazdem. W końcu zaczynamy pakowanie, bo powiem Wam, że jeszcze trochę siedziałam z tym moim tajemniczym projektem, o którym Wam na razie nie mówię, chociaż mnie korci, bo chciałabym się po prostu pochwalić, nieważne czy to wyjdzie, czy nie wiem, że chyba już to, to mówiłam, ale dobra, najwyżej się powtórzę, ale trzeba ryzykować w życiu. Nie wiem, czy to się uda, czy nie, ale trzeba ryzykować. Dokąd lecimy? Od tego zacznijmy. Jutro o tej godzinie już będę od dwóch ponad godzin w samolocie na Malediwy i do Indii. Tak, nasza podróż tym razem obejmuje dwa kraje. Jutro lecimy prosto na Male, do Male, na wyspę Male, do miasta Male. I na Malediwach sobie spędzimy najpierw kilka dni, po czym z Malediwów bierzemy kolejny samolot i lecimy do Indii. W Indiach spędzimy tydzień, potem znowu będziemy na Malediwach i potem dopiero wracamy do domu. Także słuchajcie, taka podróż tym razem. Opowiadałam już Wam, że mieliśmy lecieć w tym roku do Kenii, ale organizacja takiego wyjazdu, bo to miało być safari, mieliśmy mieszkać dosłownie na sawannie, w dżungli, mieliśmy jeść śniadanie razem z żyrafami z naszego talerza. No i po prostu organizacja takiego wyjazdu się nie udała, po prostu było, wiecie, dużo komplikacji, jakby było, było nas za mało osób trochę, jakby było, więc no wiecie, były po prostu komplikacje, no i zaczęliśmy szukać jakiejś wycieczki. Jakoś tak nam wpadło do głowy, że właśnie Malediwy i Indie, a dlaczego łączymy to? Ponieważ no my jesteśmy rodziną, <laughs> podróżnikami zwiedzającymi, a nie leżącymi i po prostu szkoda nam by było lecieć taki szmat drogi na Malediwy, żeby po prostu się powylegać, legiwać i zobaczyć tylko piękne widoczki. Także te kilka dni na Malediwach nam starczą, a głównie sobie pozwiedzamy w Indiach, ale jakby wiecie, leżenie na Malediwach też już będziemy mieli od, odhaczone. Dobra, także tam lecimy. Nie mam pojęcia, jak mam się spakować, jestem już tak śpiąca i zmęczona, nie chce mi się totalnie, no ale mam wybór chyba nie bardzo. Dobra, słuchajcie, jest godzina pierwsza w nocy, czyli mija właśnie równa godzina od tego, jak się pakuję, bo zaczęłam... O, śmiesznie, jak mnie tak widać z tyłu. Zaczęłam e, równo o dwunastej i przychodzę do Was, żeby pokazać Wam e, moje postępy i w ogóle tak się bałam, że nie będę miała Wam tutaj za bardzo co powiedzieć, bo ja za bardzo... Wydaje mi się, że nie mam jakiegoś systemu pakowania, po prostu wiecie, wszystko wrzucam do walizki, ale w sumie jak zaczęłam się pakować, to w sumie jakiś system już wypracowany mam, więc się dzisiaj nim z wami podzielę i już mi się robią sińce pod oczami, zobaczcie, będę jutro tak niewyspana, że masakra. Dobra, ale tak jak wam mówiłam, zaczęłam od sprzętu. Tutaj się ładuje bateria od tego aparatu, którym teraz nagrywam vloga, który właśnie przed chwilą wstawiłam, bo ta, którą, na której teraz nagrywam, się trochę podładowała i one się będą tak co chwilę ładować na zmianę, jak mi się jedna wyładuje, póki teraz nagrywam dla Was vloga i Obie te baterie będę miała przy sobie w bagażu podręcznym, no bo vloga będę nagrywać już po drodze. Natomiast y, cała ładowarka i w ogóle wszystkie ładowarki, y, oprócz wiadomo ładowarki do telefonu, idą sobie do bagażu głównego. Tutaj ładuje się mój powerbank ogromny, y, ponad kilogramowy, chyba półtora kilogramowy powerbank Adata. Bardzo długo się ładuje, natomiast jest genialny i trzyma wiele, wiele dni, więc na pewno się przyda w te dni, kiedy mieć prądu w miejscu noclegowym nie będziemy. No i oczywiście reszta to jest dron, także standardowo ładują się wszystkie trzy baterie. Tak jak chyba już mówiłam, sprawdziłam to i mogę mojego drona przewozić ze wszystkimi bateriami naładowanymi, więc też to robię. Ładuje się też kontroler, tu sobie o, położyłam też, gdzie to jest? Przecież to kładłam. Czy schowałam? Teraz muszę znaleźć, żeby nie było, ale ten taki no, do podłączenia sobie telefonu. Dobra, jednak wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj w tej kieszonce właśnie mam to, o czym mówię, czyli taki łączniczek, taki kabel, który łączy mi remote control z telefonem, bo ja wolę jednak latać na remote control niż na samym telefonie, więc tu do tego taki kabelek. I tutaj też są wszystkie filtry, e, czyli takie jakby obiektywy, można powiedzieć, podrasowywacze światła właśnie do drona. Mm. A tutaj mamy jakieś zapasowe wtyczki, rozdzielniki i zapasowe skrzydła, gdyby z jednym z tych coś mi się stało, bo wiecie, no jak to różnie bywa. Tutaj sobie przyniosłam moją walizkę i oczywiście w międzyczasie relacjonuję was, wam też wszystko na Instastory. Czerwoną walizkę, czyli lecimy do Azji i słuchajcie, ostatnio sobie przypomniałam, że zawsze chciałam mieć całą walizkę obklejoną yy, naklejkami, ale <laughs> jedyne naklejki, jakie posiadam aktualnie i ogólnie, to są te, które zawsze kradnę z mojego studia tatuażu, jak się tatuuję. Także mam super walizkę całą w Kostatu. Tutaj mam miejsce, gdzie wyciągnęłam sobie wszelkie moje podróżne torebki, worki, kosmetyczki. Mam taki stały zestaw i moje organizery do podróży. Tutaj mam całą siatkę, o, też z Kostatu, w której mam właśnie wszystkie takie organizery. One też są z chińskich stronek i one bardzo pomagają mi się pakować. Tutaj na brzegu łóżka sobie też od razu kładę to, co pójdzie do bagażu podręcznego, czyli duży aparat, który biorę z jednym obiektywem, tym dużym, bo nie potrzebuję tego małego, bo tą funkcję będzie mi spełniać ten aparat. E, okulary przeciwsłoneczne, bardzo często to zapominam. Jakieś tabletki na gardło, bo jeszcze się do końca leczę. Słuchajcie, znalazłam moje wszystkie karty pamięci, także wszystkie poformatowałam, poczyściłam. Jakby każda, każdy aparat, każda, każda, każdy dron ma już swoją kartę i tu mam jeszcze dwie zapasowe. Mam mały notesik z długopisem, bo to się naprawdę przydaje, zwłaszcza w krajach, gdzie czasami nie da się dogadać z ludźmi. Warto mieć to na piśmie. Szczotka do włosów, bo parę razy, w sumie nie parę razy, raz lecąc do Izraela zdarzało mi się o niej zapomnieć i musiałam kupować na lotnisku. Właśnie chyba to kupiłam na lotnisku nawet. I słuchawki zwykłe do telefonu, w sensie zwykłe te do telefonu i te z takim zwykłym wyjściem do komputera, ale komputer w ogóle do pakowania dojdzie na sam sam koniec. Zaraz Wam pokażę, co mam tu, ale dalsze właśnie w kolejności. Teraz dopiero będą wchodzić ubrania, kosmetyki, buty.
A to wszystko będzie poprzedzać mój strój na podróż i torba podróżna, ponieważ bardzo dużo można spakować ze sobą właśnie do podróży, na siebie i dzięki temu jakby od tego, co właśnie będę miała na sobie i z czym będę jechać, od tego w sumie bardziej zależy na przykład też w jakich butach, zazwyczaj jadę w tych największych, najcięższych butach, od tego potem zależy, jak pakuję resztę, ale do jakby głównego bagażu mam już naszykowaną tutaj właśnie też taką kosmetyczkę, w której będą właśnie wszystkie te ładowarki, kable i też statyw do aparatu vlogowego. Kapielusz oczywiście ze mną jedzie. Torba taka plażowa oraz w sensie taka o, miejska i duża torba plażowa. Dwie chusty. Chusty to jest mój must have i odkrycie podróżnicze i czemu nikt mi nigdy nie mówił, żeby podróżować z chustami? Odkryłam to przez przypadek. Nie dość, że pięknie wyglądają przy stylizacjach, pewnie te dwie właśnie jak kojarzycie, to są moje dwie ulubione. I biorę tylko trzy stroje kąpielowe, będą bardzo kolorowe zdjęcia. Uwaga, trzy stroje, które biorę, to biały, czarny i biało-czarny. Jeżeli chodzi o książki, które ze sobą zabieram, to jest to książka Buddyjska sztuka znikania, czyli jak wznieść się ponad problemy, którą czytam już od jakiegoś czasu, jakoś wolno mi idzie. Ta idzie ze mną do podręcznego i to sobie będę katować przez dziesięć godzin w samolocie. Natomiast tą tak awaryjnie sobie wrzucam do głównego bagażu, jakbym tamtą skończyła, czyli medytacja buddyjskiego mnicha. Zaczęłam sobie też szykować kosmetyki, także tutaj dorzuciłam jakieś chusteczki higieniczne, kremik do rąk mały z Clinique oraz taką mgiełkę do twarzy z The Body Shopu. Ja te wszystkie miniaturki biorę stąd, że po prostu z kalendarzy adwentowych mam taki wielki kosz z takimi miniaturkami i, podcza- i wtedy na wyjazdy je wybieram. Aha, wybrałam jeszcze buty, bo właśnie jadę w Easy i biorę, słuchajcie, tylko jeszcze cztery inne pary butów. Zazwyczaj biorę więcej, biorę też jeden ręcznik, taki w razie czego. Ym, zazwyczaj biorę około siedmiu do dziesięciu par butów, tym razem się ograniczyłam łącznie do pięciu, z czego jedne będę miała na sobie. Także dla mnie jest to ogromny sukces. Biorę płaskie sandałki, moje ulubione koturny, w których ja po prostu chodzę zawsze, nawet po górach w Maroko w nich chodziłam i są super. Wiadomo, klapki i jeszcze takie jedne do śmigania, to są huracze z Nike'a. A ja zawsze na wyjazdy mam osobną szczoteczkę, ta akurat jest nowa, dopiero co odpakowana, ponieważ poprzednia była chyba na trzech różnych kontynentach, więc wolałabym jej nie widzieć pod mikroskopem i znać jej flory bakteryjnej, dlatego wzięłam teraz nową, ale też Wam polecam właśnie mieć inną szczoteczkę na wyjazdu i co jakiś czas ją wymieniać, a inną w domu, dzięki temu nie musicie rano pamiętać przed wyjazdem, czy tam wieczorem jak wyjeżdżacie, żeby po umyciu zębów przed wyjazdem ją jeszcze spakować. Tu mam produkty do włosów, czyli szampon, odżywka i Sea Salt Spray z Johna Friedy, krem pod oczy z Embryolisse, peeling do twarzy z Clinique, krem do twarzy też z Clinique, to też wszystkie miniaturki z kalendarza, krem na noc z Clinique, to jest jakieś serum na dzień, płyn z Garniera taki mały, on kosztuje dychę, a słuchajcie, dzisiaj te duże opakowania kupiłam po trzynaście złotych, także go się ogólnie nie opłaca kupować. Ja go kupiłam raz dla tego mini opakowania i teraz sobie przelewam. Żel do mycia twarzy z Biodermy, miałam też taki mały z Clinique, ale już mi się skończył.
Patrzcie, jaki mini aloesik. Cudowny. W razie czego jakby mnie na Malediwach słońce poparzyło, chociaż nie sądzę. Również mini tonik z Clinique, żeby go wykończyć, a jak go skończę, to będę używać tamtej mgiełki. No i żel pod prysznic i balsam. Wszystkie te kosmetyki pakuję do również tej kosmetyczki z tego zestawu organizerów z Azji, ponieważ tutaj ona ma taki haczyk i można tą kosmetyczkę łatwo powiesić, jest też wodoodporna, więc się bardzo przydaje, kiedy na przykład są ciasne łazienki, a na łodzi, jak będziemy w Indiach mieszkać na łodzi, to właśnie takie warunki mogą się zdarzyć. No i zobaczcie, jak pięknie się wszystko tu mieści. Tu mam wszystkie kosmetyki, tutaj w środku są też takie gumki, więc mogłam sobie ładnie wszystko poukładać i to nie będzie mi na pewno latać. Tu mam oddychającą kieszonkę na szczoteczkę, no i na górze są patyczki i akcesoria do włosów. Tutaj do mojego bagażu podręcznego jeszcze dołączyłam sobie ten słodki set różnych maseczek w płacie na twarz właśnie do samolotu, który pokazywałam wam w ostatnim filmie. Chyba powtórzyłam w ogóle wszystko dwa razy, już nie myślę. <laughs> A jeżeli chodzi, słuchajcie, o kolorówkę, tak, otwarta szafa, bo już zaraz przechodzimy do ubrań, czyli właściwie do końca. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to tak, będę ją pakować tutaj w taką kosmetyczkę z Mikiego, świąteczną, super tematyczną, i pędzelki tutaj w takie etui, ale jeszcze nie wiem dokładnie, co wezmę i jak to będzie wyglądać, bo zasypiam to po pierwsze, a po drugie nie wiem, w co się będę malować, w co się będę, Jezu, nie umiem już mówić, czym się będę malować rano przed wyjściem na zakończenie roku, czy w ogóle się będę malować, czy będę robić pełny makijaż, czy nie, więc sobie naszykuję taki takie moje ulubione produkty do mojego letniego makijażu, czyli nie biorę żadnego podkładu, pudru, nic takiego, bronzera nawet. Yy, także zaraz sobie tutaj naszykuję to, co być może wezmę, yy, ale to się tak naprawdę okaże rano. Ja też dzisiaj nie zamykam, właściwie już jest dzień wylotu, ale ja nie zamykam walizki teraz w nocy, tylko robię to przed samym wyjściem, więc to jeszcze się dopakuje. Do mojego bagażu podręcznego dorzuciłam jeszcze balsam do ust, a tu mam mniej więcej przygotowane to, co prawdopodobnie trafi do tej kosmetyczki. Średnio mi się chce już rozstawić statyw, żeby, wiecie, wam to robić w przyspieszonym tempie z muzyczką, jak ja to pakuję, bo po prostu wszystko wkładam. Tam na dole są bluzki porolowane, ale tutaj te takie mniejsze, zwykłe tanktopy wygodniej mi było kłaść tak na płasko, także tutaj na dole tej pierwszej kostki mam właśnie wszystkie takie lekkie bluzki. Następnie mam taki organizer, taką kostkę na bieliznę, także tutaj mam wszelkie biustonosze, zarówno te zwykłe, jak i od strojów kąpielowych, i tu mam góry od strojów, a tutaj wsadzam resztę bielizny. Kolejna kostka, tym razem taka, będzie pełna sukienek i teraz będę zapełniać resztą rzeczy, czyli dołami i takimi trochę grubszymi górami. O, jeszcze są skarpetki taką samą, tylko że trochę większą. Okej, teraz najprzyjemniejsza część, czyli zapakowanie wszystkiego. Słuchajcie, to mi zajęło już dosłownie pięć minut. Tutaj mam książkę zapasową i torebkę i tutaj mam pokładane te wszystkie kostki, czyli skarpetki, reszta bielizny, ubrania, ubrania, ubrania i tu też pod spodem są ubrania, na tym są spodenki, tu jest jeszcze ręcznik, także tu jest mega płasko i w ogóle chyba po raz pierwszy będę miała naprawdę dużo miejsca, żeby poprzewozić Dużo rzeczy, bo jestem tak spakowana na luzie, a ja zazwyczaj muszę siadać na walizce, żeby ją zamknąć. Natomiast tutaj w drugiej części już mam więcej luzu. Tu są buty, jest torebka, torebka. Tutaj właśnie rano dopakuję te wszystkie kable. Tu jest o, jeszcze suchy szampon i te waciki, bo już nie miałam gdzie tego dać. Będzie jeszcze kapielusz, który w sumie nie wiem czym wypcham, ale czymś go wypcham, bo tutaj mam na niego dużo miejsca i słuchajcie, ryzykuję, ale duży aparat chyba daję tutaj do tego bagażu. Nie zrobię mu tego, bo się jednak boję. Trochę jutro na lotnisku będę dźwigać, ale to nic. Najważniejsze jest, żeby sprzętu nic się nie stało. I to tyle. Życzę Wam udanych wakacji. Dajcie mi znać, jak wasze świadectwa i w ogóle jak tam, jakie macie plany na wakacje. Ja mam nadzieję, że wakacje wasze, jak i moje będą super, a my słyszymy się już za kilka dni, bo mimo że ja na Malediwach i ja w Indiach, to tak fizycznie, to tutaj internetowo jestem ciągle z wami i filmy normalnie też będą, także do usłyszenia. Cześć.